Zastanawiam się, jak sobie radzisz z hejterami, których nie brakuje, umówmy się, bo ja też się spotykam z ludźmi, którzy hejtują.
Dajesz w pewnym sensie taką cząstkę tego, tego swojego życia, no wiesz, te relacje, dajesz jakąś tam cząsteczkę, cząsteczkę siebie. Musisz mieć świadomość tego, ja mam taką świadomość, że w kimś to coś y, y, obudzi, nie? Że twój duch w kimś, kuźwa, obudzi cudze, cudze demony.
Mhm.
Ja mam świadomość tego, że mój duch y, budzi demony, wiesz, i już miałem wiele takich sytuacji, gdzie, gdzie po prostu jakiś Janek y, hejter nagle, słuchaj, zmienił swoje myślenie w momencie, kiedy Janka hejtera, ja sobie czasami tak wybieram, upubliczniłem u siebie, bardzo również zrobiłem, to jest bardzo fajny ruch, ja uważam, że tak się powinno robić.
Aha. To jest dobry ruch w ogóle.
No, jeżeli ty masz prawo do hejtowania mnie, bo to często jest argument hejterów, jesteś osobą publiczną, mogę cię hejtować, no to kurwa ja też cię mogę hejtować, no to proszę cię, bardzo wrzucam. Nagle pisze Janka córka, Daniel, proszę cię, usuń tą relację, bo piszą...
<clears throat> Bo plują na mnie w szkole teraz.
Tak, bo piszą do mnie dzieci w szkole. Ja mówię, kurwa, Janek, zobacz baranie, no zobacz, co żeś narobił.
A, widzisz.
I wstyd powinien...
<laughs> Córkę zniszczyłeś.
Córka, <laughs> zobacz, co córce życie niszczysz, niszczysz. I mój brat generalnie chodzi tam do szkoły i dzieci mu piszą, że o, twój tata jest u Kuczaja na relacji z Piwskiem. No ma takie zdjęcie z Piwskiem z grilla na, na Facebooku. No to upubliczniłem takie zdjęcie. I piszę z Jankiem, nie? Ja mówię, Janek, dlaczego to zrobiłeś, nie? On mówi, kurwa, oglądam cię i ćwiczę trzy miesiące i mnie f***asz, bo tak nie wyglądam jak ty.